Siemano, ja jestem Neptun, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, drugim z kariery Paris FC. Od razu na początku zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a więc co, słuchajcie, lecimy. Teraz zaczyna się poważna gra. Teraz zaczynają się rozgrywki ligowe. A odchodzi, kto odchodzi? Samir Chergui odchodzi do Hull City. No więc co, słuchajcie, przed nami mecz, przed nami dosyć ważny mecz. Już te tam konferencji, <laughs> słuchajcie, nie robię. No myślę, że słuchajcie, takim składem wychodzimy, szybka symulacja, wygrana 1-0, Lasne z golem w 18 minucie, pięknie, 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 mi to jak najbardziej się podoba. O, i słuchajcie, wygraliśmy ten mecz, no i zobaczcie, jak nasze zaufanie wzrosło. Okej. Fajnie, fajnie. O, i właśnie oferta za Lasne, który strzelił gola zwycięskiego. Nie no, za takie pieniądze, słuchajcie, to nawet nie opłaca się sprawdzać taką ofertę. Więc co, słuchajcie, przynajmniej mecz z Laval MFC. Raport przedmeczowy, niedostępni piłkarze Diaw. Nie zagra Diaw, nie wiem, kim on jest, ale pewnie był dobry. Ale nie zagra w tym meczu po prostu. Szybka symulacja, zobaczmy, wygrana 2-1. Diao oraz Hamel. Pięknie, słuchajcie, naprawdę pięknie, super, wyśmienicie. Bardzo, ale to bardzo mi się to podoba. No i słuchajcie, drugie miejsce w tabeli, zaraz za Bordeaux. Swoją drogą, taka ciekawostka, Bordeaux to jest drugi najbardziej utytułowany klub we Francji. Więc miło, że możemy się z nimi zmierzyć w lidze i co miesięczny raport zwiadowczy o juniorach nam przychodzi, słuchajcie. Teraz tutaj od razu wlatujesz, chłopie, do szkółki. <clears throat> Dobre pieniądze tam <laughs> były. Fajnie. Podejrzewam, że ten junior to nawet od razu wejdzie do pierwszej jedenastki, bo pewnie będzie miał jakiś duży overall wyższy od większości naszych piłkarzy. Więc no i w Hiszpanii chyba... No dobra, no jeszcze ciebie wezmę z litości. Żeby tam wyrównanie było. <laughs> Dobra. Varela, słuchajcie, no kurde, ty jesteś dosyć duży fizycznie. Ja nie wiem, czy dla ciebie lepsza by nie była jakaś, kurde, pozycja bardziej defensywna, szczerze mówiąc. Choć nie wiem, jakby to, no nie no.
No tak średnio. Choć może SPD? SP co jedynie, więc zmienię ci pozycję, słuchajcie, na SP. Zmienię ci na SP, a ty Antoni Pelletier. <laughs> No coś z ciebie wyrośnie, co? No chyba, zobaczmy. Kurde. Lewonożny piłkarz. <laughs> Kurde, nie wiem. Czy nas... Dobra, słuchajcie, ja myślę, żeby mu zostawić tą środkową pomoc. Chyba że... Choć nie, no ty to zbytnio tej szybkości nie masz, żeby ci na skrzydło dać. Choć dribbling masz dobry. Dobra, nie, słuchajcie, zostawię go na tej środkowej pomocy ofensywnej. I tyle. No, przed nami mecz z Pau. Okej. <laughs> Po prostu Pau. Więc co, słuchajcie, szybka symulacja. Od razu jestem pewny tego, że zremisowaliśmy. Liczyłem na wygraną, nie ukrywam. Okej. A teraz mecz z Angersami. Słuchajcie, jakbyśmy w pierwszym sezonie wywalczyli awans do Ligue 1, to naprawdę byłby to wielki sukces. Choć pytanie, czy to nie za szybko, czy my byśmy sobie poradzili w tym Ligue 1 i czy byśmy od razu nie spadli, bo podejrzewam, że to działa tak w tej karierze, choć to tak jest na pewno, pewnie, że jeżeli awansujemy i od razu spadniemy z ligi, to coś podejrzewam, że zarząd będzie zły i nas zwolni, więc no a tego nie chcemy oczywiście, więc no i teraz ten mecz z Angersami, słuchajcie. Drużyna w sumie znana z nazwy, dosyć popularna. Pytanie, czy będą dobrzy. Siódme miejsce w lidze, 5 punktów, słuchajcie. No mam nadzieję, że jacyś dobrzy oni nie są. Słuchajcie, nie znam się na lidze francuskiej, więc nie wiem. No ale dobra, słuchajcie, pewnie, szybka symulacja. Niestety przegrywamy 2-1. I pewnie dosyć spadamy w tej tabeli, co? No, na piąte miejsce spadamy. Jeszcze nadal daję grę w barażach, bo jak to działa? Tak, no, pierwsze dwa miejsca mają bezpośredni awans, a od trzeciego do piątego grają w barażach jakby takich, no nie wiem jak to nazwać. No tak, no baraże po prostu. Troyes. Teraz właśnie z nimi gramy.
<laughs> Czy robimy jakieś zmiany? A właśnie, pozycja. Diao Diaun trzeba zmienić na prawe skrzydło, bo zmieniliśmy. O, i od razu ty będziesz miał na pomocnika, więc nic ci to nie dało. I nie fajnie, że ci to nic nie dało, no ale dobra. Niech będzie. Słuchajcie, zespół od razu ty. No i czy coś się doda? Dało +2. Spoko. Mi to pasuje. No. Fajnie. I w sumie to bym ci też numer zmienił z tej ósemki. Dostaniesz 14, a nie ósemkę, co? Bo ósemka mi się bardziej kojarzy z takim pomocnikiem. Bardziej, więc to właśnie dla jakiegoś pomocnika ten numerek zostanie. Tutaj dużo kontraktów do przedłużenia jest, ale tym się zajmiemy trochę później. No, tak jak już mówiłem, przed nami ten mecz z Troyes, który mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Szybka symulacja, no i uwaga, remis po 1. <clears throat> Słuchajcie, dobre wejście w sezon, lecz niestety teraz trochę słabiej nam idzie. A, jakiś zbagowany klub. Znaczy jest tutaj FC Annecy, ale ta nazwa, tam widzicie, że jest jakiś team name i tak dalej, więc słabo, słabo. Dabila nie przejdzie do Saint-Étienne. Po prostu <laughs> nie przejdzie. Dobra, dacie nam przesymulować, dacie. Kalulu w Crystal Palace, ciekawie. Więc co, dobra, słuchajcie, już tutaj wszystkie treningi i tak dalej zrobię i widzimy się już przy co, no, chyba symulacji, co nie? No więc dobrze, słuchajcie. Przechodzimy do tego spotkania. Od razu, słuchajcie, nie, no nie od razu, bo po zmienieniu przecież pozycji Diao Diaun, tutaj jest on źle ustawiony, więc cyk, prawe skrzydło, pięknie, pięknie, super. Teraz można przejść do meczu. Więc co, od razu myślę, słuchajcie, szybka symulacja. Wygrywamy 3-1, lecz niestety Nkambadio z kontuzją. Więc słabo trochę. Kim ty jesteś w ogóle? O kurde, to bramkarz jest! Na 6 dni. Co? No, na szczęście, że tylko na 6 dni. Zgodziłem się na ofertę za Pembele. Przejdzie on do Norrköping.
Kurde, słabo. A teraz gramy z Rhodes AF, które przez chwilę było pierwszą drużyną w tabeli. I słuchajcie, zbliża się też koniec okna transferowego. I czy robimy jakieś wzmocnienia? Słuchajcie, wydaje mi się, że <laughs> by się przydało. Tak w sumie. No i na pewno ja bym w sumie poszukał jakiegoś napastnika, bo trochę lipa jest z tymi napastnikami. Napastnik tutaj nikogo nam nie znaleźli. A tutaj jest głównie atak. Ten jest bez twarzy ziomek. Okej. Tak, słuchajcie, z 70 overalla to szukam minimum. Żeby on co nieco potrafił. W sumie też fajnie, jak byłby on wolnym zawodnikiem. To też by było fajne. Iker Bravo. Ikera Bravo mieliśmy chyba w jakiejś tam karierze, już nie... A, w karierze Crystal Palace mieliśmy go przez chwilę. W sumie, no, nie byłby zły, jak mam być szczery. On byłby bardzo dobry. O, Ferguson. Kończy ci się kontrakt. <clears throat> Ziomek, może chcesz do nas przyjść? Co? Może byś chciał? No tak nie wiem, słuchajcie. Może jest jakiś fajny, wolny napastnik. Wolny napastnik. Szybki napastnik by się przydał. Tylko wiadomo, żeby był za darmo. Antony Martial miał przyjść do Brentford. No takiego, słuchajcie, Anthony'ego Martiala to bym chciał, tylko finanse nie pozwalają, słuchajcie, zbytnio. Ajaj. Słuchajcie, znalazłem dwie fajne twarze, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Może nie są oni napastnikami, ale zawsze mogą nimi być. Matias Sule, który jest na wypożyczeniu w Juventusie. Więc no. I Nestroy Irankunda. Słuchajcie, jest bardzo szybki i więc taki myślę, że idealny byłby z niego napadzior. Nie jest on jakoś drogi. I szczerze, w ten ostatni dzień okna transferowego bym po niego po prostu poszedł. Słuchajcie, stać go na nas. Stać nas na niego. <laughs> O to mi chodziło oczywiście. Wydaje mi się, że jej, co ja robię? Takie 2900, słuchajcie, milion więcej niż jego. Nie wiem, co się stało, bo nagle była scena na okna i rolety, ale w każdym razie się zgodzili na to, więc pięknie. Teraz tylko dogadać z nim transfer, oczywiście ważny.
5 lat, zgódź się, dzięki. Zignorujmy może klauzulę odstępnego, ile ty chcesz zarabiać? Może tak gdzieś 8600, co? No to ziomek? To uczciwa propozycja, słuchajcie, więc pięknie. Nestro Irankunda oficjalnie naszym zawodnikiem. No i pytanie, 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 pytanie. A, transfer oceniony na F, więc mogę się nieco bardziej postarać. Czy ja... No nie no, czemu ty masz, chłopie, ósemkę? Ja nie chcę, żebyś ty miał ósemkę, będziesz miał jedenastkę, co? Pasuje, pasuje. Powiedz, że ty możesz być napastnikiem. Pięknie, po prostu... Mua. Bajka, po prostu bajka. Nie ukrywam, że mi się to bardzo podoba. Więc no, słuchajcie, więc nikogo już tam nie będziemy kupować raczej, nikogo nie będziemy sprzedawać. No i teraz przed nami ten mecz z Rodez. Sorry, Hamel, ale ja wiem, że ty masz więcej overalla, tak? Ale no nie ufam ci, nie ukrywam, no. Nie jesteś godny mojego zaufania i wolę tutaj, żeby grał Irankunda. No i mecz, słuchajcie, przed nami z Rodez. Raport przedmeczowy. Słuchajcie, czy jakieś zmiany robimy? Czy jakieś zmiany robimy? Nie wiem. Szczerze to nie wiem. Po prostu szybka symulacja. Po prostu szybka symulacja. Wow, wygrywamy. Słuchajcie, naprawdę nie spodziewałem się, że my ten mecz wygramy. Jak mam być szczery. No ale w ogóle Kebal, dublet. Wow, po prostu wow. Niesamowite coś. Po prostu. Bardzo się cieszę, że wygrywamy i obejmujemy fotel wicelidera w tym momencie. A pierwsza jest SC Bastia. Okej. No znaczy, serio, w ogóle jakbyśmy wywalczyli awans w pierwszym sezonie, to ja bym powiedział, że to jest cud. A już w ogóle jak bezpośredni awans, ja bym się cieszył. Jeszcze słuchajcie, nasza pierwsza nagroda. Menedżer miesiąca, więc to jest dowód na to, że jesteśmy fantastycznym menedżerem. No zobaczcie. 6 meczy, 3 zwycięstwa, 2 remisy, 1 porażka. Pięknie, słuchajcie, pięknie, pięknie, pięknie. Jak najbardziej się z tego cieszę. I mamy comiesięczny raport zwiadowczy o juniorach. Więc tak, ciebie nie chcę. Ciebie również. Tak, słuchajcie, ja myślę, że te szukanie tych juniorów będzie naprawdę ciężkie. Jak mam być szczery.
Teraz muszę szukać tego. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Co? Gdzie to? Gdzie to? Gdzie to? Nowy plan? Co? O, tutaj jest comiesięczny raport zwiadowczy. Co jeszcze nie dość, że się naszukałem, to jeszcze podejrzewam, że nikogo stąd do drużyny nie wezmę. Dokładnie. Ajajaj. Słabiutko, słabizna. Dobra. Kolau miały przejść do Citadelli, no i spoko, i se przechodź, bo ja nie lubię zawodników, którzy nie mają twarzy, więc i tak byś raczej nie grał i byś miał do mnie pretensje i w ogóle dużo by wymieniać, więc przechodzisz tam za 470 tysięcy, spoko, będzie na pensję. <laughs> Więc no. Dobra. Teraz gramy z kim? Gramy z Amiens. Gramy z Amiens. Szybka symulacja. Zobaczmy. Wygrana 3-1. Diao, Diao, Irakunda oraz Gory. Więc tutaj pięknie. 17 punktów na naszym koncie. No i drugie miejsce w lidze. I teraz gramy z QRM. Ja wiem, że podejrzewam, że no tak myślę, że ten zespół ma jakąś pełną nazwę, a to jest tylko skrót, ale no nie znam tej nazwy, więc jej nie wypowiem, prawda? Więc no, dobra, spoko, <laughs> spoko i spoko. Już się, nie no, już chyba 4 tygodnie to nie minęły, co? Coś wątpię, że minęły już 4 tygodnie. No jeszcze tydzień, jeszcze tydzień, aby zmieniła mu się pozycja. Więc okej. Przesymuluję, słuchajcie, do tego meczu z Bastią. Okej, 1-0 i tutaj 1-1. Dlatego przesymuluję do meczu z Bastią, ponieważ wydaje mi się, że możemy ten mecz sobie obejrzeć, ponieważ jest to mecz na samym szczycie. Jakaś tutaj oferta trans... Nie. Nie, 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 nie. Oj, co miesiąc raport zwiadowczy bym tutaj pominął. No dobra. O, dobra, ciebie mogę w sumie podpisać. Ty jesteś spoko. Ty jesteś spoko. Spoko, a... Tak już z przyzwyczajeniem powiedziałem, sorry. <laughs> Więc co? Ciebie nie chcę. Ciebie również. Nie, nie, nie i nie. No nie, <laughs> po prostu nie. Więc co? Musimy zmienić pozycję Irakundzie, bo już się zrobiło na pewno. Więc co? I plus 2, spoko, mi się to podoba. I pójdziemy teraz do naszych juniorów, do szkółki. Więc tak, ty już masz 67 overalla, pięknie, będziesz miał 70, to przechodzisz od razu do nas. A ty, no pokaż mi się tu, 72 tempa.
Nie wiem, co mam z tą zrobić, może... Jakaś zmiana pozycji, no coś wątpię, choć... Ja bym ci zmienił na prawe skrzydło, jak ty jesteś lewonożny. Tak jakoś myślę, że to będzie dobre. Dobra, słuchajcie, bez zbędnego przedłużania, słuchajcie, wszystkie tutaj treningi i tak dalej robię i zaraz się widzimy. No więc dobrze, słuchajcie, przechodzimy do spotkania. Myślę, że takim składem wychodzimy. Po prostu nic nie zmieniamy. Więc co, widok taktyczny i widzimy się w meczu. No więc tutaj widzimy deszczową Francję. I w takiej też się witamy. Więc co, mecz, słuchajcie, z Bastią. O tak naprawdę fotel lidera na dzień dzisiejszy. No miejmy nadzieję, że nam dobrze pójdzie. Nasi zawodnicy w koszulkach białych chyba, z tego co mi się wydaje. I teraz Charbonner, Enkam, nasz bramkarz broni. I teraz Lasne, podanie do Kebala. Ogólnie zastanawiam się, czy żeby nie dać opaski kapitańskiej właśnie Kebalowi. No i który właśnie jest przy piłce. Podanie do Marcitego, Marci do Irankundy. Irankunda do Goriego. Gory. Z siódemką na plecach. Dalekie podanie do Irankundy. On przyjmuje na główkę. Kebal. Kebal niestety traci tą piłkę prosto spod nóg. Więc co, Ala Couch. Keita przyjmuje Guidi. Vincent. Vincent w środku pola zabiera się z tą piłką. Podanie do Santelliego. Santelli do Siby. Siba do Vincenta. Vincent do Maggiottiego. Słupek ratuje nas przed stratą bramki. I już naprawdę się bałem, że ta piłka odbije się od pleców naszego bramkarza i wpadnie do bramki. No ale teraz Kebal do Irankundy. Irankunda. Irankunda podaje na dobieg do Diao Diaune. Diao Diaun w polu karnym. Uwaga, co zrobi? Podaje piętką do Alakaucza. Alakaucz do Kebala. Kebal broni bramkarz Guidi wybicie tej piłki. No i teraz Bastia przy piłce. Maggiotti. I odbija się ta piłka od Carbonera. Lasne do Kebala. Kebal oddaje tej piłki do Lasne. Lasne do Marcettiego. Marchetti. Marchetti, ale się zabrał z tą piłką, jest w polu karnym, wycofanie do lewego obrońcy, uwaga, Ukrainiec, ależ tam zamieszał w polu karnym. No i teraz Marchetti znowu przy piłce, Lasne, Lasne udany strzał z dystansu, zablokowany ten strzał. Diał Diaun, Kebal, Kebal do Gorego, Gory, Kebal oddany strzał Placide, broni bramkarz tutaj Basti, więc będzie rzut rożny, który wykonuje Kebal.
No i zobaczmy, dośrodkowanie. Diao Diaun z główki niestety obok. Dalekie te podanie. Główka Kolo. No i teraz Kebal. Kebal do Irankundy. Irankunda! Irankunda, ależ ruszył, lecz za mocno wypuścił sobie tą piłkę. Sibi. Sibi do Traore. Traore do Sibiego, brawo Diao. Ala coach. Podanie do Diao. Lasne. Lasne przejęcie tej piłki przez Traore i teraz Okołu. Podanie do Sibi. Ogólnie czytam te nazwiska tak, jak myślę, że się je czyta. Podejrzewam, że połowy wymieniam źle, no ale nie znam się zbytnio na tych językach. Uwaga, Maggiotti! No i daliśmy praktycznie, oddaliśmy im tego gola. No i przed zejściem do szatni Bastia wygrywa 1-0. No więc koniec pierwszej części tego spotkania i widzimy się w drugiej. No więc to teraz nasza drużyna zaczyna od środka. No i Kebal. Do Lasne, Lasne do Kebala. No miejmy nadzieję, że jakoś będzie się dało odwrócić los tego spotkania. Kebal. Kebal do Marcettiego, Marcetti do Kebala. Kebal, ależ ruszył, jest w polu karnym. Czy odda strzał? Oddał strzał, to jest gol! Gol Kebala w 50. minucie. Mamy remis. Fantastyczne wejście naszej drużyny, słuchajcie, tutaj w drugą połowę. Od razu gol Kebala na wyrównanie. Słuchaj, Algierczyk. Algierczyk może się czym chwalić, ponieważ bardzo często notuje się na listę strzelców. Tak samo jak i listę asystentów. Teraz Sibi do Santella. Santelli do Carbonera. Uwaga, oddanie strzału, broni nasz bramkarz. Czy będzie ostrożny? Nie, na szczęście nasz lewy obrońca przejmuje tą piłkę. Dalekie wybicie. Uwaga, Diao Diaun ma tą piłkę. Irankunda. Irankunda, zobaczmy. Irankunda, no nie, no to jest stosowanie. To nie jest faul, oczywiście, pani sędzino, to jest oczywisty faul. I czemu tutaj nie, dały za to dał żółtą, naprawdę. Groźny tutaj atak od tyłu i wybicie tej piłki z rzutu wolnego Kolo. Niestety niedokładne przyjęcie i teraz drużyna Bastii. Traore. Traore do Carbonera, Carbonell, przejęcie tej piłki Embow. Zobaczmy, Embow. Co to było? Co ty robisz? Co to było? Co to było? <laughs> No, nie no, my pewnie teraz gola tracimy, prawda? No dokładnie. Chłopie, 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 chłopie. To takie coś, to się z boiska schodzi. No ja przepraszam, ale co ty odwaliłeś?
To takie coś nie powinno mieć miejsca, słuchajcie, no i przez jakiś błąd naszego obrońcy przegrywamy 2-1, bo se chłop się zastawił między dwoma i se stał. I no też został tylko jeden obrońca i tak nie powinno być, no ale no nie powinno. No ja nie wiem, co ten Embow zrobił. No ale Kebal. Kebal do Irankundy. Guidi. No i teraz Keita. Do Siby. Siba do Carbonera, Carbonera do Maggiottiego. Maggiotti! Dalekie podanie do Santeliego. Dabila teraz przy piłce. Zmiennik Embowa. No zobacz, ten też sobie piłkę prowadzi jak chce i miejmy nadzieję, że jej nie straci. Podanie do Kebala. Kebal w środku pola. No tutaj najczęściej go widzę, dużo roboty robi ten Kebal. Widać, że jest takim dyrygentem w tej ofensywie. Teraz wybicie głową Keita. Na zegarze, słuchajcie, 84 minuta. No, jest ciężko, słuchajcie, jest ciężko. Kebal. Kebal, no kurde. Miałem nadzieję, że tam będzie faul i karny, no ale no niestety. Niestety, Traore. Kolo, brawo. Kołodziejczyk w sumie. Laste do Kebala. Kebal do Diao Diaunde, uwaga! Diao to jest gol! 89 minuta! Diao na 2-2. Pięknie, pięknie. No nie ukrywam, że no, należała nam się, kurde, wygrana i 3 punkty za ten mecz, no ale niestety. Nie wiem, ile oni mają sponsorów tutaj z przodu, zauważ się. Trochę dużo, <laughs> no ale w każdym razie Diao, pięknie, pięknie, nasz prawy skrzydłowy po zmienieniu pozycji notuje się na listę strzelców i daje nam ten jeden punkt. Tak myślę bynajmniej, prawda? Prawda? Tu, ojej, czy tu będzie jakiś zwrot akcji? Zobaczmy! Zobaczmy, czy to jest Vincent! Podanie do Carbonera! Jak? Jak to się stało? Jednak nie będziemy mieli 3 punktów. Przepraszam, jednego. Ponieważ 3 punkty zdobywa Bastia. To ponieważ ten mecz już się raczej skończył. Nie powiem, jest mi smutno. Nie powinno tak być. Nie powinniśmy przegrać tego meczu. Całą winę zrzucam na Embowa. <laughs> Po prostu. No nie no. Kurde. Nie wiem, co mam myśleć. Kurde, głupi, głupi gol. Nie powinien mieć miejsca. Niestety przegrywamy.
No więc dobrze, słuchajcie. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. A więc co? Siemano!